Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pyszne domowe bułeczki, świeżutkie, chrupiące i bardzo szybkie w przygotowaniu. Są naprawdę niesamowicie smaczne i cieszą się odwiecznym zainteresowaniem stołowników. Świetne na śniadanie, na kolację, na przekąskę. Sprawdzą się także jako bułeczka obiadowa, także są naprawdę bardzo uniwersalne. I ja dzisiaj pokażę taką ich wersję bazową, to jest bez żadnych dodatków, ale naprawdę do ciasta można dodawać i prażoną cebulkę, i oliwki, i zioła, lub nawet zrobić taką wersję słodką bułeczka cynamonowa z miodem i rodzynkami. Również z tego ciasta się odnajdzie. Cóż, ja gorąco polecam, a przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam.
Do miski dodaję pół kilo mąki. Ja daję mąkę pszenną typu 650, tak zwaną bułkową, ale to równie dobrze może być mąka pszenna typu 500, to może być mieszanka mąk na przykład żytniej i pszennej, z tym, że żytniej wówczas daję jakąś 1/3, a 2/3 pszennej. No i mąkę odstawiam teraz na bok i szykuję drożdże. Odmierzam 300 ml letniej wody. Woda powinna być taka letnia, troszkę ciepła nawet. Następnie drożdże piekarskie. Tutaj mam 2,5 deko drożdży. Ja korzystam z mrożonych, ale to oczywiście równie dobrze mogą być świeże. Zalewam je teraz wodą. Dodaję jedną łyżeczkę miodu i zostawiam do rozpuszczenia. Jeśli woda jest ciepła, to drożdże rozpuszczą się oczywiście szybciej. Drożdże się rozpuszczają, a ja w tym czasie przygotuję mąkę. Dodaję do niej jedną łyżeczkę soli i w wersji bazowej to by już w zupełności wystarczyło. Ja dodam jednak jeszcze 3 łyżki otrąb pszennych. I w mojej dzisiejszej wersji to już będzie koniec, natomiast do mąki można dodać według uznania zioła, czerwoną paprykę, granulowany czosnek, prażoną cebulkę, posiekane oliwki, suszone pomidory. To już naprawdę co nam fantazja i potrzeba podpowie. Dokładnie teraz mieszam te suche składniki ze sobą. I drożdże oraz miód ładnie już się rozpuściły w wodzie. Dolewam je teraz do mąki. Dolewam także pozostałą część letniej wody. I całość mieszam, a później zagniatam na gładkie, spójne, elastyczne ciasto. Chwilkę oczywiście je wyrabiam. W razie potrzeby uzupełniam wodą. I kiedy już ma taką postać zwartą i zbitą, wygniatam je chwilę na stolnicy. No, w moim przypadku mam tu małego pomocnika, także razem będziemy to ciasto wygniatać. Uważaj.
Ciasto zagniatam jakieś 3 do 5 minut. Ja staram się, żeby to było 5 minut. Po czym wstawiam do miski, w której wyrabiałam je pierwotnie i tę miskę razem ciastem wstawiam pod przykryciem do mikrofali na kilka minut na najmniejszą z możliwych moc. Trzeba bardzo uważać, żeby ciasta oczywiście nie zagotować. Ja wsadziłam na 2 minutki na 250 W. Ponownie je teraz zagniatam. Jest takie dość ciepłe i to szybkie zagniatanie na chłodnej stolnicy lekko je wystudzi. Oczywiście, jeśli mamy czas na wyrastanie bułeczek, no to wyrastamy je normalnie 30 minut pod przykryciem i ciasto powinno wyrosnąć. Ja załatwiłam sprawę przez kilka minut w mikrofali, właściwie przez 2 minutki w mikrofali i to powinno wystarczyć. Ciasto dzielę teraz na 8 równych części, dlatego że z tej ilości składników wyjdzie mi 8 bułeczek. No i teraz formuję je w bułeczki w ten sposób, że zagniatam ciasto pod spód, tworząc taką ładną, napiętą powierzchnię bułeczek. Zlepiam je od spodu, spłaszczam i miejsce łączenia do dołu układam na blasze. To spłaszczenie jest bardzo ważne, dlatego że podczas rośnięcia bułeczki pójdą w górę i zrobią się z nich takie piłeczki i nie będą zbyt przyjazne do jedzenia. Ja spłaszczam je w ten sposób. Teraz nacinam je z wierzchu ostrym nożem. Sposób nacięcia dowolny. To mogą być dwie ukośne kreski, to może być krzyżyk. Ja ponacinam różnie, bo u nas każdy z domowników lubi różne nacięcia. Bułeczki smaruję mlekiem bądź rozmąconym jajkiem. Ja smaruję mlekiem. Można teraz przyprószyć ziarnem bądź nie, ja już nie przypruszam i wstawiam teraz do zimnego piekarnika i piekę na trzeciej półce od dołu przez jakieś 25-30 minut. W czasie, kiedy piekarnik się nagrzewa, bułeczki rosną, a kiedy się nagrzeje, od razu zaczynają się piec. To bardzo praktyczny i szybki sposób na bułeczki, a na pewno będą pulchniutkie i mięciutkie po upieczeniu.
Tak wyglądają bezpośrednio po włożeniu do piekarnika. Tak wyglądają po 25 minutach w piekarniku i wyjmuję je teraz na metalową kratkę, aby nieco przestygły i odparowały.
I gotowe. Świeżutkie, cieplutkie, czekają tylko na przekrojenie, posmarowanie masełkiem i zjedzenie. Zatem wołam domowników do stołu i życząc smacznego, gorąco zachęcam, aby wypróbować te bułeczki, aby pojawiły się również w Waszych kuchniach i na Waszych talerzach.
Bułkę z miodem. Igor, jest pyszna bułka z miodzikiem. Pyszna.